Cześć, tutaj Leszek. Dzień dobry w studiu, które wkrótce nieco się zmieni za sprawą malutkiej przeprowadzki, a ja wracam właśnie z malutkiej zimowej sesji, na której to sobie pomyślałem tak, ja strasznie kocham jeździć na trenażerze. Ale w kontekście trenażera bardzo dużo mówi się o motywacji, albo bardzo dużo mówi się często na temat tego, że jest to spory wysiłek dla psychiki. Mojej też, przyznam, wbrew pozorom. Właśnie z tego względu ja bardzo lubię sobie urozmaicać ten trening, tak żeby się po prostu cieszyć z tego wszystkiego. Z czego? Ze sprzętu. Bardzo często mnie pytacie o różne gadżety. Jak to mówił chyba Karol, przeszkadzacze? I wiele osób chce, żeby sobie maksymalnie umilić ten czas często bardzo ciężkich treningów, których nie jesteśmy w stanie wykonać w pełni efektywnie wtedy, kiedy nie nabędziemy odpowiednich dodatków. Umówmy się, że dzisiaj nie mówimy o samym Zwifcie czy o samych aplikacjach, bo to jest, wydaje mi się, oczywiste, jeżeli pojawia się gdzieś wspólna rywalizacja albo kiedy gramy w grę komputerową, to jeździ się w zupełności inaczej niż oglądając film, czy też zaglądając po prostu na białą ścianę. To, co moim zdaniem jest absolutną podstawą, z czego niekiedy zdarzają się osoby nie zdające sobie sprawy, to jest chłodzenie, wentylator. No nie ma, u mnie nie ma możliwości, ja się tak strasznie pocę, że bez wentylatora, który będzie miał te 400 watów mocy, ja po prostu nie daję rady wejść na nieco mocniejsze strefy. Wtedy po prostu mój organizm zaczyna się poddawać, niestety. Tutaj w studiu mam taki, który jest sterowany ze smartfona, jest on po prostu podłączony do Wi-Fi, ale moim zdaniem akurat ten jest nieco za mały i on nawet wtedy, kiedy wieje na maksa, no nie chłodzi mnie tak, jakbym tego oczekiwał. W domu mam nieco mocniejszy, ale też przez to rzecz jasna głośniejszy. Oczywiście nie musi to być <laughs> sprzęt, który będzie sterowany tętnem, ale powiem wam, że takie rozwiązanie jest najlepsze z punktu widzenia osoby trenującej, która wchodzi na przykład na zmienne strefy. Kiedy komuś na początku jest na przykład zbyt chłodno, a potem okazuje się, że jest zbyt gorąco i potem trzeba kogoś wołać. Halina, zwiększ mi siłę tego wiatraka, albo potem zmniejsz. Więc coś, co jest smart i jest podłączone do Wi-Fi, czym można sterować z telefonu, z pozycji roweru, albo coś, co steruje się samo z pozycji naszego chociażby pulsometru będzie najlepszym rozwiązaniem. Ale wiadomo, no, nie każdy będzie chciał wydawać na wentylator, tak jak w tym przypadku mniej więcej 200-300 stówy albo tysiaka za takiego, <laughs> który jest w pełni smart. Wiem, że wielu osobom będzie się wydawać to grubą przesadą i ja absolutnie taki pogląd będę szanować. Jednak jeżeli ktoś spędza, nie wiem, 8-10 godzin na tym trenażerze, ciężko trenuje, to myślę, że w pełni zasługuje na taki wydatek i wcale nie jest to jakaś fanaberia. I często okazuje się, że trenażer i wiatrak to będą dwie najdroższe absolutnie rzeczy na wyposażeniu naszej jaskini domowej. Potem będzie już odrobinę taniej, tak mi się wydaje. I chyba z jednym z takich najtańszych dodatków, który moim zdaniem jest obowiązkowy, to będzie odpowiednie zabezpieczenie naszego roweru przed negatywnym wpływem potu. Potem biorą się różnego rodzaju poglądy, opinie dotyczące tego, że niszczy się rower od jazdy na trenażerze właśnie na skutek tego, co leci nam z czoła. Jednocześnie bardzo często pytacie mnie właśnie o coś takiego. Ja to akurat kupiłem w Decathlonie, mam jedną tego typu osłonę w domu, drugą mam tutaj. Właśnie ze względu na to, że mi jest po prostu szkoda sprzętu. Szkoda mi jest tych wszystkich śrub, które, uwierzcie mi, po jednym sezonie jazdy będą nadawały się do śmieci. To jest inwestycja gdzieś mniej więcej 60 zł. Jeszcze tutaj tę metkę kładę na tych śrubach i wtedy wiem, że rower będzie na pewno bezpieczny, a jeżeli położymy na to ręcznik, no to myślę, że naprawdę możemy wtedy zerwać z poglądem, że rower przegnije nam na wylot. Następna rzecz to będą maty. Niektórzy mogą myśleć, że jest to chociażby element dekoracyjny. Nie, tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Spójrzcie chociażby na te ślady. Wiecie, od czego są? Od bloków. Jest jeszcze jeden argument przemawiający za tym, żeby mieć matę albo najlepiej dwie, położyć jedną na drugą. Chodzi tutaj o tłumienie niskotonowych dźwięków, które wydobywają się spod naszego trenażera. Wentylator, osłona na rower i osłona podłogi to są takie trzy rzeczy, bez których absolutnie bym nie ruszył. A pozostałe rzeczy, o których wam będę teraz wspominać, to już są troszeczkę takie fanaberie, bez których można się obejść, ale fajnie jest uprzyjemniać sobie po prostu jazdę albo korzystać z dodatkowych nowych możliwości, chociażby na Zwifcie. I jedną z takich rzeczy, które mnie przynajmniej na początku rozbawiły do łez, to jest podstawka Smart pod przednie koło. Jak to podstawka Smart? Jeju, ludzie, ratujcie, czego to nie wymyślą?
Tak, za sprawą tego urządzenia <laughs> można siadać komuś na kole albo kogoś urywać z tego koła, albo wybierać kierunek jazdy. W domu takiej podstawki nie mam, nigdy na niej nie jeździłem. Wiem w teorii, jak to funkcjonuje i jakie to daje możliwości. No to robimy tak. Sprawdzamy przede wszystkim, czy podstawka nie jest podłączona do innego urządzenia po Bluetoothie. No i dajemy let's go i wsiadamy. Znaczy ja wsiadam, wypatrzyć. Można jeździć tak, jakby się było pod wpływem izotoniku. Super. No i to jest taki gadżet. Na szczęście nie kosztuje to 1000 zł, tylko powiedzmy 300, 400, albo można dogadać się ze sprzedawcą, żeby nam to dorzucił do droższego trenażera w gratisie. Bardzo dużo pytań dotyczy też o tego telewizora i pytania, jaki komputer tutaj jest podłączony. Nie jest to żaden komputer, jest to po prostu Apple TV, więc tutaj jest ściągnięta wersja Zwifta na urządzenia z iOS-em. Ten telewizor to jest 35 cali, ja go kupiłem na wyprzedaży. Tutaj w jednym rogu była rysa, jest on po zwrocie. Ta rysa okazała się być tak naprawdę klejem. Miał przepracowane chyba 2,5 godziny i kupiłem go za jakieś 1300 zł. Do tego dodatkowy taki stojak, który można szybko zdemontować bez wiercenia dziur w ścianach za też mniej więcej 400. Nie wygląda to źle. Moim zdaniem przynajmniej. I chyba jak większość osób, które dużo czasu spędzają w jaskini wytopu, mam coś takiego, co mi przez cały czas nakazuje właśnie w odpowiedni sposób aranżować sobie to miejsce. I jest to naprawdę coś fajnego. To są takie detale, które wszystkie w sumie dają bardzo dużo motywacji, choć wydawałoby się, że są to na przykład pierdoły, ale dla nas bardzo, bardzo istotne, więc absolutnie bym się tego nie wstydził, ani też nie wychodziłbym z założenia, że ojo, za dużo pieniędzy inwestuję w aranżację jaskini wytopu. Nie, to się zwraca w postaci dłuższego życia, zdrowia psychicznego i po prostu satysfakcji. Te treningi też dzięki temu będą lepsze, bo nam się będzie chciało tutaj siedzieć. Ale przy okazji tego odcinka chciałem też odpowiedzieć na jedno pytanie, które ostatnio pojawia się bardzo często na moim Facebooku i na Instagramie, a dotyczą one używania licznika na trenażerze. Jest to po prostu gadżet nieprzydatny akurat w przypadku łączenia się z inną platformą. Jeżeli byśmy wykorzystywali sam licznik, to co innego, bo on też jest w stanie przeprowadzić nas przez trening. Mówiłem dwa odcinki temu o tym, że a to coś też jest w stanie sterować interaktywnym smart trenażerem poprzez ANT+.
Ale inaczej będzie w sytuacji, kiedy będziemy mieli odpalonego Zwifta, albo aplikację Tacxa, albo jakąkolwiek inną platformę treningową, chociażby od Elite czy Rouvy. Tutaj będą rejestrowane inne wartości dotyczące przebytego dystansu, metrów czy też prędkości, a co innego powie nam każda inna platforma treningowa, która będzie miała swój algorytm obliczania prędkości. Pokażę Wam to na przykładzie. Kręcę sobie 30 watów dosłownie na Zwifcie i jadę z prędkością 18 km na godzinę. Pod górkę jest teraz aktualnie 3%, co pokazuje w tym samym czasie mój Garmin, że jadę 15, a tu jadę 18. I siłą rzeczy, jeżeli prędkość mierzona jest w zupełnie inny sposób niż chociażby na Zwifcie, to te wartości będą się rozjeżdżały. I na to wpływ ma bardzo dużo czynników, które są zaszyte już w samej aplikacji. Garmin liczy prędkość tylnego koła wirtualnego bez zastosowania jakiegokolwiek algorytmu. Jest to przeliczenie 1 do 1. Jednakże Zwift uwzględnia drafting, uwzględnia to, na jakim rowerze jedziemy i jaką mamy aktualną masę oraz przede wszystkim ukształtowanie terenu. To jest najistotniejsze. Garmin z kolei nic nie wie o ukształtowaniu terenu, bo on w tej sytuacji sprawdza tylko i wyłącznie prędkość tylnego koła. No i właśnie z tego względu warto jest <laughs> zaufać Zwiftowi i jego algorytmom, które moim zdaniem są dosyć wiarygodne w odniesieniu do zarówno terenu, jak i również do rowerów, jakie nabywamy wraz z naszym doświadczeniem. Podobnie również niektórzy mogą mieć wrażenie, że dane są zawyżone wtedy, kiedy bierzemy udział w eventach. Jednakże w realu, jeżdżąc w bardzo dużym drafcie składającym się z 60 kolarzy, też bez wysiłku <laughs> będziemy osiągać chociażby 38 km na godzinę, więc to możemy traktować troszeczkę z przymrużeniem oka. Jednakże to, co jest istotne, sam Zwift jest kompatybilny praktycznie ze wszystkimi platformami, które odkładają jakiekolwiek dane treningowe. Mam tutaj na myśli Stravę, Garmin Connect, przez co chociażby te dane, które zostaną wrzucone do Garmina, będą widoczne nie tylko na liczniku, ale również na moim zegarku, więc ja to widzę w historii na 2 minuty po treningu. To samo tyczy się Suunto, Wahoo i wszystkich tych serwerów, które gromadzą dane na temat naszych określonych jednostek treningowych. Z tego też względu tutaj spokojnie mogę dać odrzuć jazdę, zapiszę ją tylko i wyłącznie na Zwifcie i to wystarczy. Zwift automatycznie wyśle to do Garmin Connect, wyśle to do Stravy bez tworzenia duplikatów. Pojawi się ta aktywność także na Training Peaksie i tam też zostaną zliczone chociażby TSS-y, Training Stress Score, dostarczając dane treningowe tym, którzy posiadają swojego własnego trenera. I to tyle dzisiaj tytułem takiego odcinka uzupełniającego, odpowiadającego też na wasze różne pytania.
To jest też mój pogląd na to, w jaki sposób wyposażam jaskinię wytopu i to są moje priorytety, jeżeli chodzi o przyjemne spędzanie czasu w czterech ścianach, zwłaszcza kiedy dni są tak krótkie, zwłaszcza w takim okresie międzyświątecznym, kiedy treningi bardzo fajnie urozmaicają codzienność, kiedy to treningi też pozwalają zjeść więcej pierogów, czy też sernika. Z kolei dbanie o to miejsce, inwestowanie w nie zagwarantuje nam to, że będziemy chcieli tutaj częściej wracać i będziemy mogli na tym rowerze spędzić o wiele więcej czasu, nie narzekając i też zmniejszając ryzyko, że zrobimy sobie krzywdę, chociażby nie posiadając wentylatora, albo że te treningi będą mało wydajne, albo szybciej będziemy się męczyć, właśnie ze względu na to, że czegoś brakuje nam w tym naszym wyposażeniu, przez co mniej chętnie jeździmy właśnie tutaj, nie wychodząc z domu.